Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejsze pytanie Q&A. Czy osoba chora na cukrzycę może spożywać ryż? Jaki wpływ ma, to dziwne, ale tak jest, długotrwałe spożywanie ryżu na przebieg cukrzycy? I który wybrać, biały czy brązowy? Wszyscy wiemy, moi kochani, że po prostu najważniejsza w cukrzycy jest dieta. Okazuje się, że po prostu rzeczywiście spożywanie ryżu ma wpływ, wybór ryżu w rodzaju ryżu ma wpływ na wyrównanie glikemii, ma wpływ na przebieg cukrzycy. Jeżeli wybieramy ryż, to wybieramy ryż brązowy. Od razu chcę podkreślić, że ryż brązowy to nie jest żadna odmiana, tak jak ryż jaśminowy czy ryż basmati, tylko to jest ryż brązowy, to jest po prostu postać nieprzetworzona ryżu, zawierająca osłonkę. W skład ryżu wchodzi bielmo, ziarno i osłonka. Okazuje się, że właśnie w tej osłonce są zawarte wiele składników prozdrowotnych, które decydują o wyrównaniu glikemii, które decydują o naszym zdrowiu. Właśnie w tej osłonce, czyli w niepoprzetworzonej postaci ryżu jest wiele składników, które mają charakter prozdrowotny. Ze względu na obecność łuski, ryż brązowy zawiera 2 razy więcej białka, zawiera więcej tłuszczu oraz szereg minerałów, które mają charakter właśnie korzystny dla naszego organizmu, magnez, sód, potas czy nawet żelazo. To właśnie w tej osłonce, w tej nieprzetworzonej postaci ryżu, to właśnie w tym ryżu brązowym, który określamy, są te najważniejsze po prostu składniki, które decydują o tym, że nasze wyrównanie glikemii lepsze, lepiej się będziemy czuli. Unikajmy białego ryżu, bo biały ryż szybko podnosi poziom glikemii, powoduje wzmożenie apetytu i tak naprawdę nie powoduje stanu nasycenia. To jest bardzo istotne u pacjentów właśnie z cukrzycą, u pacjentów z nadwagą, z insulinoopornością. Ja wiem, moi kochani, że po prostu jak wybieramy, wolimy ryż biały. Sama taki wybierałam zawsze, szybciej się gotuje, jest smaczniejszy, jest taki miękki. Natomiast okazuje się, że rzeczywiście to właśnie należy wybierać ryż brązowy. Ten unikatowy skład ryżu, Brązowego, o którym powiedziałam, wpływa na nasz stan zdrowia. W tej osłonce zawarta jest większa ilość błonnika, która wpływa na przyspieszenie naszego metabolizmu. Może to jest taki uśmiech w kierunku osób, które chcą się odchudzać, żeby wybierały po prostu ryż brązowy, bo rzeczywiście wtedy ten cykl wypróżnień jest szybszy. Osłonka ryżu zawiera więc wszystkie składniki mineralne, zawiera witaminy, które po prostu wpływają na to, że lepiej po prostu się czujemy. Nie ma takiej ciężkości, nie ma zalegania. Ten ryż brązowy powoduje taką lekkość organizmu. Są takie śmiałe badania ankietowe przeprowadzone na grupie ponad 190 tysięcy młodych osób. Wpływie właśnie spożywania białego ryżu na wystąpienie cukrzycy. Okazuje się, że osoby spożywające ryż 5 razy w tygodniu mają zwiększone ryzyko zapadalności na cukrzycę nawet o 17%. Dodatkowo dowiedziono, że już sama zamiana 1/3 porcji dziennego spożycia białego ryżu na ryż brązowy spowoduje zmniejszenie ryzyka wystąpienia cukrzycy typu drugiego nawet o 16%. Także zachęcam do spożywania brązowego ryżu częściej zamiast ziemniaków, bo tak naprawdę ryż nie jest taki powszechny w naszej kuchni. Zastanawiam się, czy Państwo w ogóle jedzą ryż, a jeżeli już, to jaki? Mam nadzieję, że przekonałam Państwa do spożywania ryżu brązowego. Zachęcam serdecznie do spożywania ryżu i do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Do usłyszenia i cieszcie się życiem.